Rozstania rodziców to zawsze trudny moment dla ich dzieci. Ale co zrobić, jeśli nagle dwoje ludzi postanawia do siebie wrócić? Jak może to wpłynąć na rozwój dziecka? Czy takie zachowania mogą mieć odzwierciedlenie w dorosłym życiu? O tym powiemy w dzisiejszym programie Świat Twojego Dziecka.
W sytuacji, kiedy ludzie się rozstają i mówimy o sytuacji, kiedy w rodzinie są oczywiście dzieci, to truizmem jest mówienie, że to nie ma żadnego wpływu na dzieci albo że ma jakiś wpływ. Oczywiście, że ma. I oczywiście, że jest to zależne od wieku dziecka, od tego, jak przebiega rozstanie między rodzicami. Nie ma to aż takiego chyba dużego znaczenia, czy rodzice byli w związku małżeńskim, czy nie byli związani węzłem małżeńskim. Chociaż oczywiście może to się wiązać z tym, że w sytuacji rozwodu dłużej się mogą ciągnąć pewne sprawy i to rzutuje na emocje. Natomiast w sytuacji, kiedy rozstają się rodzice, a potem wracają, zaczynają się problemy. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że są rodzice, jest dziecko, niezależnie od wieku. Nie mówimy tu oczywiście o niemowlęciu, tylko o takim dziecku, które ma takie poczucie bycia osobną istotą od rodziców, czyli ma takie poczucie ja, to w momencie, kiedy wyprowadza się taki rodzic i ono się zaczyna przyzwyczajać do takiej sytuacji, że nie ma tego rodzica, że musi zbudować sobie trochę ten świat na nowo i nagle ten rodzic wraca, tak? To jest pewnego rodzaju huśtawka emocjonalna. Dzieci i tak Nawet jeżeli w 100% jesteśmy pewni, że nie wrócimy do tego związku, w którym byliśmy z rodzicem dziecka, to i tak przez wiele lat czasami mają wrażenie, że rodzice się zejdą, bo to jest taka wewnętrzna potrzeba dziecka, żeby rodzice byli ze sobą. To jest naturalne i normalne i czasami trzeba dziesiątki razy odpowiadać na takie wątpliwości czy pytania dziecka na ten temat. Kiedy rodzic przychodzi, odchodzi, raz, drugi, jakkolwiek, może pojawić się lęk separacyjny. To już jest taki lęk, którym należy się zaopiekować. Może zbudować się w dziecku niewłaściwe poczucie więzi, ponieważ albo będzie unikało bliższej relacji z drugimi osobami, ponieważ będzie się bało opuszczenia. To jest to, że w wieku dorosłym może się tak zdarzyć, że nie będzie chciało się wiązać z innymi dorosłymi, ponieważ będzie pojawiał się lęk, że ta osoba i tak odejdzie. I on często jest jak gdyby nieuświadomiony. To nie jest tak, że o ja wiem, tak, że nie wiążę się z nikim na stałe, tylko są to jakieś tam krótkotrwałe związki, ponieważ takie miałem zdarzenie w życiu. Często to ludzie nie zdają sobie z tego sprawy oczywiście. Natomiast może być też taki scenariusz, że dziecko będzie panicznie bało się opuścić tego drugiego rodzica, czyli będą pojawiały się ataki złości, ataki lęku, płaczu w momencie, kiedy rodzic będzie wychodził do pracy, kiedy będzie coś robił, co się dziecku nie podoba i czasami trudno to jak gdyby powiązać z tym, że ten atak złości wiąże się z tym, że bo ty mnie opuściłeś, bo dzieci często same nie są w stanie tego nazwać. Absolutnie. My jako dorośli, jak cofamy się w myślach do naszej przeszłości, to czasami potrafimy to sobie uporządkować i wyjaśnić sobie w głowie, skąd to się w nas bierze. Natomiast dzieci z pomocą tak i oczywiście w zależności od tego, w jakim wieku są dzieci. Jak tłumaczyć dziecku, że rodzice się schodzą i rozchodzą? Szczerze? Nie wiem.
Dlatego, że my czasami jak rozmawiamy z naszymi dorosłymi znajomymi, którzy mówią nam, że się schodzą i rozchodzą, rozkładamy ręce i mówimy, że jest to dla nas bardzo trudne do zrozumienia i patrząc z boku myślimy, że to jest toksyczne, tak? Myślimy, że coś tu jest nie tak, że jeżeli jesteśmy pewni swoich decyzji, że chcemy z kimś być, albo jesteśmy pewni swojej decyzji, że nie chcemy z kimś być, to po prostu tak postępujemy. A jeżeli schodzimy się i rozchodzimy, to o co tu chodzi? <laughs> Rodzic bardzo często nie jest w stanie sam sobie tego wyjaśnić. W jaki sposób może wyjaśnić to dziecku? Jeszcze dziecku, które jest stosunkowo małe i ten tata albo mama przychodzi, odchodzi i nie wiadomo, co będzie dalej, tak? To jest chaos w głowach dorosłych i w ten sposób robienie chaosu w głowach dzieci. Myślę, że to jest bardzo niebezpieczna sytuacja i niezdrowa zarówno dla rodziców, jak i dla dzieci. Nie wydaje mi się, żeby były związki, w których nie zdarzają się konflikty. Konflikt może być budujący. Na konflikcie można budować dobrą relację, nie w sensie, że jest konflikt za konfliktem i na tym budujemy naszą relację, tylko w tym sensie, że z konfliktu może wyrosnąć coś dobrego. Dochodzimy do jakichś wniosków, rozmawiamy o swoich potrzebach, o wątpliwościach. Nie zawsze musimy się we wszystkim zgadzać. I dobrze, żeby dziecko widziało takie rzeczy. Nie udajemy, że we wszystkim się zgadzamy. Oczywiście, jeżeli to są takie rzeczy jakieś takie podstawowe, czy takie, które dobrze by było, żeby rodzice grali do jednej bramki, to warto oczywiście takie rzeczy wyjaśniać poza dziećmi, żeby one nie widziały tego rozdźwięku. Natomiast w takich normalnych, codziennych rzeczach absolutnie myślę, że fajnie jest pokazywać dzieciom, jak się dyskutuje, jak się mądrze nie zgadzać ze sobą, jak żyć, kiedy mówi się, nie zgadzam się z tobą, ale okej, mamy inne zdanie na ten temat i to nie kończy naszego związku. To, że czasami zdarza się komuś pokłócić, ale na koniec całej tej sytuacji powiedzieć, nasza miłość jest taka, że mimo tej kłótni i tak się kochamy, i tak jest między nami wszystko okej, tak?
Złość pojawia się wtedy, kiedy coś nie dzieje się po naszej myśli, kiedy jakieś nasze wartości, jakieś potrzebne nam rzeczy są nam zabrane albo ograniczane, albo niezaspokojone. I to jest normalne i naturalne, że się złościmy. Nawet na osobę, którą kochamy. Można się na kogoś złościć i można tą osobę kochać. I taką informację dzieci również powinny dostawać. Ale nie może tak być, że zostają w zawieszeniu tylko w tej kłótni, że nie widzą tego zakończenia, tak? Dlatego, że wtedy mogą mieć lęk przed konfliktami. Kiedy konflikty są bardzo ostre, dynamiczne, gwałtowne i takie przejawiające, przeobrażające się czasami wręcz w agresję, gdzie pojawia się trzaskanie drzwiami, nie daj Boże wyzwiska, tak? Pamiętajmy, że wyzwiska to już jest przemoc wobec drugiej osoby. To w dziecku może pojawiać się lęk, tak? I może zdarzyć się tak, że po pierwsze samo będzie rozwiązywało w taki sposób swoje problemy, czyli będzie krzyczało na inne osoby, bo konflikt to niekoniecznie krzyk, to pamiętajmy. Można być z kimś w konflikcie, ale się nie kłócić i konflikt nie musi być czymś złym. Kiedy konflikt w rodzinie bardzo wpływa na dziecko i widać zmianę w zachowaniu dziecka, obojętnie w jakim wieku jest dziecko, czy jest to dziecko w wieku przedszkolnym, czy jest to dziecko w wieku nastoletnim, i inni dorośli z otoczenia tego dziecka, pani ze świetlicy, pani z biblioteki, nauczyciel, wychowawca, widzi, że w dziecku coś się dzieje, że ono sobie z czymś nie radzi, że być może jest bardziej rozzłoszczone częściej i zaczyna jak gdyby dowiadywać się, że bierze się to z sytuacji rodzinnej, to myślę, że jak najbardziej ma prawo się tym zainteresować. Nie chodzi o wścibstwo, nie chodzi o pouczanie kogokolwiek, tylko o zadbanie o dobro dziecka. I tylko o tym rozmawiamy. Często w zespołach interdyscyplinarnych, które zajmują się procedurą niebieskiej karty, pojawiają się takie sytuacje, które w efekcie zostają zamknięte, ponieważ są tylko konfliktami rodzinnymi. Ale czasami osoba dorosła, pracująca z dzieckiem, Nie ma obowiązku wiedzieć o tym, co się dzieje, tak? Jeżeli podejrzewa, że w sytuacji dziecka zdarzyło się coś takiego, co może być na przykład przemocą psychiczną, to jak najbardziej ma prawo, a wręcz obowiązek to zgłosić, tak? Oczywiście nie chodzi o tam mieszanie rodzicom, o piętnowanie teraz rodziców. Ja naprawdę jestem daleka od tego, żeby wchodzić z butami komuś w życie osobiste. Pamiętajmy jednak zawsze o tym, że najważniejsze jest zawsze przede wszystkim dziecko. Nawet jeżeli czasami dostaniemy potem po plecach.
To już wszystko w dzisiejszym programie Świat Twojego Dziecka. Na kolejny odcinek zapraszamy 2 marca.